Witam wszystkich, tu Krystian Hodowca i dzisiaj tu pokażę Wam część drugą moich lotów. Dzisiaj wziąłem więcej trochę gołębi, trzy. Takiego murzyna młodego. O. Te dwa pocztowe co wczoraj. Chciałem jeszcze wziąć jego matkę, ale nie udało mi się złapać. No, jesteśmy na tym polu co wczoraj. Znaczy no, co w ostatnim filmie. Ym, No i na początku chciałbym Was zaprosić na mojego Instagrama Krystian Podłoga Hodowca i żebyście zasubskrybowali mój kanał, najlepiej z, dzwonec-, z dzwoneczkiem, żebyście mieli wszystko na bieżąco. No, więc my tu puszczamy, znaczy ja tu puszczam i no i wpadnie najpewniej jeszcze kiedyś odcinek z tego, jak będziecie chcieli. No więc zaraz się widzimy. Nie wiem, czy mnie słyszycie, ale jest wiatr, więc tutaj otwieram. Jeden poleciał, drugi, trzeci. Tam gdzieś o lecą. Nie wiem, czy widzicie, trzy sztuki. Teraz tu gdzieś powinny, o tam są. Sam ich nie widzę, tutaj gdzieś lecą. O, widzicie tutaj jednego. Tam jest kolejny gdzieś. Już nie wiem, gdzie, jak to tu poleciały. No o, tutaj są dwa. Jeden, drugi i tu trzeci. Tutaj gdzieś. O, jest, no. Dobra, to tutaj już klatka jest pusta. One tam gdzieś już lecą. No, więc tu jest jeszcze ten murzyn. Nie wiem, czego widzicie, on tak średnio lata, dlatego tak jest, jest na samym końcu, więc my się, my się widzimy już, jak będę u mojego dziadka. Więc widzimy się za kilka minut. Ja już jestem blisko, pa-, patrzałem, gdzie są gołębie. To widziałem, że doleciały, więc ja tu mam klatkę, ona jest trochę ciężka. No więc ja tu idę. No więc jestem niedaleko. To widzimy się za chwilę. Po krótkim cięciu. Dla was będzie to ułamek sekundy, dla mnie kilka minut. Więc widzimy się za chwilę. Dobra, już jestem blisko, więc powoli tutaj idę, to widzimy się za chwilę. Dobra, ja już jestem u dziadka na podwórku, więc wam pokazuję, gdzie te gołębie są. O, i wam pokażę, jak, którego gołębia chciałem wziąć. To jest ta samica.
Właśnie ona tam już poszła, ja tu odkładam mam klatki i wam pokazuję te gołębie, co doleciały. Y, one są, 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 yy, bla, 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 gdzie one, znaczy, o, jest jeden. Jest pocztowy. Murzyn, już go tutaj złapałem, to jest tu. Teraz nie wiem, gdzie jest jeszcze samiec. A, i samiec jest tutaj. No, więc wpadajcie na ten odcinek, co niedawno wpadł. Nie wiem już kiedy. No. Jeszcze chciałbym, wam, chciałbym wam pokazać tutaj w gołębniku. I na, pewnie na loty będzie jeszcze chodzić samica jedna, taka biała, zaraz wam ją pokażę. Będzie na pewno ten samiec chodzić jeszcze na loty. Ten czarny koczek. I tutaj ta samica biała. O, ona ma tam właśnie jajka. O, wczoraj, wczoraj nie mogłem wam jej pokazać, to dzisiaj ją pokażę. Ona ma tam dwa jajka, jak już mówiłem. No tutaj waferek żyje, co ostatnio go pokazywałem na filmie. Ten mewek będzie młody, więc znaczy młody mewek będzie czerwony. Jak słyszycie, jak słyszycie jakieś trzaski, to to są y, pracownicy, który, którzy robią asfalt. Bo akurat nam tu we wsi robią asfalt i no. No więc to na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie, łapkujcie, wpadajcie do mojego Instagrama. Jak już mówiłem, nazwa to jest Krystian Hodowca. Znaczy Krystian Podłoga Hodowca. I, i jakbyście dali obserwację, byłoby, bym był wam wdzięczny, więc... Więc to koniec w tym odcinku. No to cześć. I wpadajcie na y, odcinki, które już wleciały ostatnio. No to cześć.